Ale piękno flauta z tej strony. Pięknie. Siemaneczko, witaneczko. Dzisiaj chłopcy zaś się przykulali na Chechło. Ale dzisiaj ino wad z żukiem we dwójka. O, jakie szczelby zostały. Trzeba je chyba wziąć ze sobą. Idziemy na dół. Miejscówka, co niedawno była. Nie ma rybia?
Dobry.
Dobry.
<laughs> Siema.
I co? Pięknie, nie?
Jedziemy duś na tym chechle was.
Ja, na tym bezrybiu.
Słynnym bezrybiu, no.
<laughs> Na tym słynnym bezrybiu.
Ale nata.
Dobra, rozbijamy graty i widzimy się przy jakim futrze i jakichś może rybach w końcu.
Może ryby. Wczoraj obcy siedzieli, sieczka, nie?
Konkretnych, nie? No.
Coś się działo, ale samo cieka. Ale podfutrowali, no że blisko go. Ty będziesz i tak dalej, dalej ciepło.
No. O, oczko się zrobiło.
Ja no, spławia się ryba, nie?
Oko się zrobiło, ca futer kopać.
Jest tam jakaś ryba, ej.
Ca futer kopać, bo jakiś fisz tam płyło.
No już moca pelet, hopie. Ponad minuta.
Ja? Dobra, to ja też się biera. Z futrem nie mamy dzisiaj za dużo roboty, bo mamy jeszcze odmrożony towar. No. Już nafyrtany, no trochę to domocymy, może czymś dolejemy, żeby zapachu dodać i gitarka. Domy z kukurydzą, o. A, jakieś ziarenka. Dobra, zrobimy sobie pierwszą wciepka. No, co to domocyć trochę. Dobra. Dobra, drugą se szczelemy na bagnecie.
Daj no jakoś ślubu.
No, robię wciepka, bo trzeba będzie przyfutrować coś dzisiaj.
Jakiegoś, fu jakiegoś futru tam wciepać. Godoż kiedy ją nie futrował? <laughs> O kuźwa. Kosycek wyscelał. Pa to, co tu się teraz odjebawszy? Ja jeszcze zaspany chyba. Dzisiaj coś mi się to nie klei. <laughs> Ani robota, ani Malta.
Dziś masz takie, a? Nie masz peleciku.
Ja jest tam pelet. Ja miałem odmrożony, co zamrażali, rzek wyciąg. I do tego ino troszkę sypkiego dosypał. O. I gitarka. Płotka będzie. Trzeba chyba grubi wciepnąć.
Kaban, pierwsza ryba.
No to chyba grubi wciepnąć. Krasna.
Bzdrynga.
Patrzcie to, krasnopiórka.
Piękno bzdrynga.
Z rańca na pociecha.
O, fajne ma kolorki.
Mm, zezarła. Co ty sam robisz, synek?
Straszę ryby.
Straszysz ryby?
Ja. Śla.
Pozby pozbywasz się resztek z obiadu.
Ja dowodów. Pozby pozbywam się dowodów. Mrożonki dzisiaj.
Mrożonki dzisiaj lecą.
Dzisiaj na mrożonki jademy.
Prosto z Carrefoura.
Ociepliło się.
Albo w Kauflandzie kaś to kupią te.
<laughs> Kafle, no.
<laughs> Na warzywach mrożonych. No ja już też przyfutrował z pięć rakietek. I tak zobaczymy, jak coś to się będzie donęcać. A, Szpecmeister.
A jak?
A jak? Żuku z pierwszym fishem, pokaż no to, bo nie chce mi się nawet wstawać, bo tak fajnie mi się sam kimie.
Wzdrynga. Pa. Wziąłem szczupły, nie?
A drasnął ją pieron. Co na patelnię, bo te wody w tym roku bardzo krytyczne, co?
No.
Nie zarybiają, nie ma ryby. Nie ma się czym żywić powoli. A człowiek głodny jak pieron.
Wypuszczymy.
Ja.
Lekko.
Ja się krąpiu pieruński się nie ciep tak. W końcu ryba. Po tak długim czasie. Oznaki wiosny jak krąpie biorą. Mm. Wacma krąpiszcza. Cygo tam, nie? Wacław, łobocie se jako bzdrynga. Na waftersa szczeloła. A dopiero przeciepywał. Tak, że przeciął, to od razu kija wygło. No gryfno. W końcu jakieś fisze.
Szał na chechle nie ustępuje. Dalej kabany bierą fes. Zobaczcie se. A, jako gęba mu dupno. I to by było tyle z tego. Żuku mo kabana w końcu.
Normalnie kaban.
Patrzcie to.
dziesięć godzin.
Krąpiol wspaniały. I celebryta z Rybnej.
<laughs> Uspokój się.
<laughs> Dzisiaj mamy dzień krasnopiórki. Chyba jest, o. Tak my ją trafili.
Weź ty, ty szczupak, kurwa.
No nie, patrz. Ja coś ży- ciągna żyła, zestaw jakiś.
No. A ja z podbierakiem.
O, ale nie mój.
A ja z podbierakiem.
Albo mój. Mój, bo się żyła luźno zrobiła.
<laughs> Ja.
Ja, pa.
Przecież, że się.
Nie.
To nie twój.
To jest stary mój koszyk zerwany. Patrz to. My tu ostatnio ile zestawów naśrywali?
No nie wiem.
Naśrywali my trochę zestawów, nie? To ja ci powiem, że ja chyba mój stary zestaw wyciągł właśnie. A już była nadzieja, że jakaś ładny, ładny fiszor jest. Ha, idziesz do lasa?
No niestety.
Grzybów jeszcze nie ma. Ja, to jest moja żyła, pa.
Ja.
Ja, to będzie mój zestaw, co my wtedy siedzieli, co ja tyle tego nazrywał.
Dobra.
Pa, ale jo, ile ja mam tych zestawów? Trzy? Te, ja mam trzy zestawy. Pa to! Łoboczcie se to. <laughs> Tu jest mój zestaw z wędki, co żech ciepał. Zachoczok po drodze jeden zestaw. I mam jeszcze drugi koszyczek. I drugi zestaw. Patrzcie to. Ale żech się obłowił teraz. Tu jest jakiś z gumką, widzę. To to nie jest mój, bo ja gumki nie używam. Jeszcze takiej. Na małym hoku. Dobra, mamy na bogato. Ostatnio dwa zerwane. Tak, to trzeba tu odłożyć. A dzisiaj dwa wyciągnięte. Ten jest chyba mój. Ja, ten jest mój na złotym hoku. Ten jest mój stary, ale tamten to nie wiem co to. Dobra, żyły poświjać do hasioka. Także na bogato, za jednym strzałem dwa koszyczki, że chcę wyciąg. Zobaczcie to. O. To jest mój były na pewno. Bo tu jest złoty hocyk. A tu taki z gumką. A, na bogato lecimy. I na agrafce, ja agrafek nie używam, widzicie? To to jest czyjś, a jeden mój.
Pięknie. A na tej drugiej wędce myślałem, że się świją, a tam ryba siedzi, bo cała żyła aż poluzowało. I teraz uciągam i tam jest jakaś ładna rybka. Chyba że zaś jakiś zestaw czyś szarpia. O Boże.
Co to tam masz?
Ła to.
Jaki sumik?
Sumik, no. No godą w końcu jakiś większy fisz. Przez chwilę, że dwa ciężarki wyciągnął. Jeden mój stary, a drugi nie wiem czyj. Za, przy jednym świjaniu.
A ja wczoraj karpia wyciągnął na potępie.
Ja? Byliście na potępie?
Wczoraj czterdzieści i pół takiego, no.
Dobry. Siema majster piona. Coś to karpia chyciął? Ja? A fater nie chyciął.
Fater sumiki same.
Fater sumiki.
Grand Prix sumika.
Grand Prix sumika. To ja tu mam właśnie. Grand Prix sumika. A nie masz nic. Co ty gadasz?
Jest, ciepię się.
Ja?
Trzymaj dobu.
Czepię się. Ja, jest. Wow, pierwsza płotecka.
Płocia. Płocia, a nie wzdręga, ej.
Masz.
Wzdręga.
Swoja zdobycz te, honorowo.
Po, przedłużona trochę.
No tako nie?
<laughs>
Co to macie?
Długo płoć.
Długo płoć?
Ja.
Ja.
Długo płoć.
No piękny jesteś, teraz jesteś super.
Śledź! Taki śledź.
Super. Super, trzecia ryba.
Trzecia ryba od szóstej rano. Ida do Hansa zobaczyć, bo się fajrancik zbliżył. Hans jeszcze zostaje. A my pitomy dodą, bo jest bida na tym chechle, ani nie godą. Ale od czwartku łódeczki wjeżdżają, bo majóweczka się zaczyna. Łódki będą od szóstej do ósmej. Także na pewno jakiś wypadzik na łódeczkę będzie, na spławiczki. I zobaczymy, czy coś będzie z łódeczki klepać. Chłopcy tam z łódki nachytali, no trochę. Aż tak daleko żeście są. Bo my już spakowani, pitomy, Hans.
No to idę tam po no se wezmę, nie?
Ja.
<laughs>
Nara, majster.
Nara.
I co, bierą?
Nie.
Nie bierą.
Na razie nie bieram.
Ale my też dzisiaj nic nie pochytali zbytnio, wiesz.
Sumiki same.
Sumiki? No, na glizda co ciepać. Nie, Hans. Hans jest specjalista od sumików ostatnio.
Tak jest.
To idziesz tam po te graty?
Ja idę po graty, nie?
Dobra, nara, majster.
Nara.
Kabanów. Że nic, my robimy zbijeczka i wpadamy na łódecka na drugi raz.
Koniec wędkowania.
No.
Aha.
No chciał jechać do domu, że my gonisz, my sam już od dwóch godzin, żeby się się, a rozwijasz się.
A ja się, a ja się rozwijam dopiero drugi kij. Drugi kij rozwijam.
Rozwiniesz, to ty się jutro w robocie.
<laughs> No nie, nara, lipa totalna.
<laughs> No.
Trzy rybki.
Trzy rybki. Drobnica skubała.
Słabizna. Ale trzeba się nie poddawać, walczyć dalej.
Nie, no, nara.
Pozdro. Ja pomóc.
I nara. Trzeba to świjać w ciul.